Włączyłem YouTube tak po prostu, między myciem kubka a gaszeniem światła w kuchni. Tytuł filmu był głośny. 5 błędów z jajkami, które niszczą serce, cukier i pamięć po 60. Poczułem lekkie ukłucie. Z jednej strony ciekawość, z drugiej ostrożność. Jajka to smak domu. Czy na pewno trzeba się ich bać? Powiem wam tak. Siedziałem przy stole i słuchałem, jak narrator wyliczał pułapki. Wiecie, brzmiało to ostro. Smażenie na dużym ogniu, same białka bez żółtka, złe dodatki, słabe przechowywanie, a na końcu całkowita rezygnacja z jajek. A teraz posłuchajcie. Włączyła mi się lampka, ma sprawdź. Lubię prostotę, ale nie lubię straszenia. Wyciągnąłem notes i ułożyłem spokojny plan. Przepisać treść na język codzienności, dodać naukowe drogowskazy i zobaczyć, co z tego realnie działa po 50. Z pamięci przywołałem badania, które od lat przewijają się w rozmowach o sercu, naczyniach i stylu życia. Framingham Heart Study, Interheart, Predimed, Nurses Health Study, EPIC, Mind Diet, AREDS 2. Linki do badań znajdziecie w opisie filmu. Te nazwy brzmią poważnie, ale sens jest prosty. Ciśnienie i naczynia lubią spokój, talerz z przewagą roślin, odrobinę dobrych tłuszczów i rozsądne porcje. A oko i pamięć kochają luteinę, zeaksantynę i cholinę. Składniki, które, tak, kryją się także w żółtku. Zrobiłem w głowie szybki porządek pojęć, żeby nie brzmieć jak podręcznik. Metabolizm, czyli jak organizm spala energię, po latach zwalnia i lubi rytm, nie chaos. Glikemia, poziom cukru we krwi, kocha łagodne fale, nie tsunami po białej bułce. Indeks glikemiczny, miara, jak szybko jedzenie podnosi glikemię, podpowiada, że grzanka z dżemem to nie to samo, co kromka pełnoziarnista. LDL i HDL to złe i dobre frakcje cholesterolu, ale pamiętajcie, ważniejsza jest cała układanka talerza niż demonizowanie jednego żółtka. Przez chwilę zawisłem w ciszy. Krótka pauza, 3 oddechy. Pomyślałem o sobie sprzed lat. Pociąg nocny do Zakopanego, plecak, jajko na twardo w papierze śniadaniowym, herbata w termosie. Proste rzeczy. Zero lęku, pełno ruchu. Dziś ciało chce więcej uważności i to jest w porządku.
Powiem wam tak, biorę tę historię o jajkach bez strachu. Chcę dodać do niej miarę, ciepło i poczucie humoru. Wiecie, bez krzyku i bez skrajności. A teraz posłuchajcie. Zaczynam od najczęstszego grzechu. Patelnia rozgrzana jak piec hutniczy i jajko smażone do chrupiącej skorupki. Co wtedy dzieje się z nami i jak to naprawić? O tym za moment, krok po kroku przy prawdziwym śniadaniu, nie na plakacie. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Pierwszy poranek po filmie. Kuchnia pachnie świeżo mieloną kawą, a ja nie sięgam po patelnię. A teraz posłuchajcie, to nie bunt przeciw smakowi, tylko gest wobec żołądka i naczyń. Woda bulgocze, timer nastawiony na 6 minut. Jajka lądują w garnku. Delikatny półmiękki środek, miękki biały płaszcz. Prościej się nie da. Powiem wam tak, lubię skórkę i chrup, ale pamiętam, że wysoka temperatura i dymiący olej to nie jest łagodność dla przełyku i żołądka. Wiecie, zwykły słonecznik podkręcony do czerwoności dokłada do talerza utlenione tłuszcze i ciężki zapach. A przecież można inaczej. Parowanie, gotowanie w koszulce, półtwarde. Na talerzu kładę obok pomidora, ale świeżego, nie ketchup, kapka oliwy, sztyczka pieprzu. I trafia mnie pierwsza scena komiczna. Sięgam po sól, a chwytam cukier. Z rozpędu sypię połówkę łyżeczki na jajko. Jedno spojrzenie i już wiem, że to zły pomysł. Parsknąłem śmiechem tak, że kot uciekł pod krzesło. Śmiech rozbroił napięcie. Jajko trafiło do pasty z awokado, a ja dopisałem w notesie wielkimi literami. Uważność, zanim posolisz. Zachodzę do warzywniaka. 2 garście szpinaku i cytrynę, proszę, do jajek. Pani z zalady kiwa głową. Szpinak się z żółtkiem lubi, Basyl mówi. Lubi się, bo to duet dla oka i mózgu. Arec powtarza mi w myślach prostą nutę o barwnikach plamki i świetle, chociaż ja zostawiam szczegóły dla opisu filmu. Na talerzu robi się zielono i spokojnie. Tuż obok słów o talerzu stawiam słowa o ciele. Triglicerydy, tłuszcze krążące we krwi, lubią, kiedy tłuszcz jest delikatny, a porcja rozsądna. A porcja? Jedno. 2 jajka dla większości osób to normalna miara, jeśli to element posiłku, nie jego karykatura. Ugotowane jajko na półmiękko z liśćmi i kromką pełnoziarnistego chleba robi robotę lepiej niż patelnia pełna skwierczenia. W aptece pytam o termometr kuchenny, bo chcę przestać na oko.
Pani farmaceutka śmieje się i dodaje: i proszę pamiętać, żeby jajek nie myć przed włożeniem do lodówki, dopiero tuż przed gotowaniem. Kiwam głową, zapisuję. To ważniejsze, niż się wydaje. O tym jeszcze będzie. Wracam do kuchni i testuję koszulkę. Garnek mruczy. Woda prawie wrze. Wir. Jajko zanurzone na chwilę, wyjęte na sałatę. Proste, delikatne. Żołądek dziękuje ciszej, niż kiedyś krzyczał. Interheart i Predimed chodzą mi po głowie jak spokojne szlaki. Mniej dymu, więcej zieleni, trochę oliwy i rytm serca też lubi to bardziej. Powiem wam tak, ta zmiana nie kosztowała mnie nic poza odrobiną cierpliwości. Wiecie, pół minuty mniej przy scrollowaniu, minuta więcej przy wodzie. A teraz posłuchajcie, nie trzeba rezygnować z jajek. Trzeba im zrobić łagodne miejsce na talerzu i w brzuchu. To wszystko. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Drugi temat to mania tylko białko. Brzmi fit, wygląda lekko, a potrafi zrobić w ciele bałagan. A teraz posłuchajcie, białko jajka jest świetne, ale żółtko to nie wróg. To w nim siedzi cholina, paliwo dla mózgu i pamięci. To w nim siedzi luteina i zeaksantyna, wewnętrzne okulary dla plamki i tłuszcz, który daje sytość i porządek po posiłku. Powiem wam tak, widzę czasem, jak ktoś odkłada żółtka, bo cholesterol, a potem podjada między posiłkami, bo głód. Wiecie, organizm jest mądry. Jeśli nie dostanie sytości w porze śniadania, upomni się po południu i często robi to głośno. Nurses Health Study i Epic uczą mnie pokory do nawyków. To nie jeden kęs decyduje. Decyduje powtarzalność. Żółtko w rozsądnej porcji nie czyni szkody, a brak żółtka potrafi zrobić dziurę w odżywieniu. Wytłumaczmy prosto, o co chodzi z nerkami i za dużą białkowością. Kiedy jemy same białka w hurtowej ilości, ciało musi posprzątać azotowe resztki po trawieniu. Jeśli nerki są zmęczone wiekiem, ta góra zadań rośnie, a odwodnienie tylko dolewa oliwy do ognia. Dlatego do białka dokładam szklankę wody. Woda to prosty sojusznik. Wydaje się drobiazgiem, a robi różnicę. Glikemia też lubi żółtko. Brzmi paradoksalnie, a jednak. Tłuszcz i białko z żółtka spowalniają opróżnianie żołądka, więc cukier nie skacze jak piłka. Indeks glikemiczny całego śniadania spada. To czuć w głowie. Mniej mgły po posiłku, mniej drzemki na krześle. Miałem przy stole rozmowę z bliskimi. To ile tych jajek w tygodniu? Padło pytanie. Odpowiedziałem bez zadęcia. Dla większości osób 1-2 dziennie, gdy są częścią dania, to bezpieczna, zwyczajna miara, jeśli lekarz nie mówi inaczej.
I dodałem obowiązkowe. Skonsultujcie z lekarzem lub farmaceutą, jeśli macie leki na serce, cukrzycę lub własną historię cholesterolu. Bo ciało lubi indywidualność równie mocno jak prostotę. W drodze do domu zrobiłem jeszcze krok, który lubię. Spacer. 10 minut. Kroki wyciszają gonitwę myśli. Mind Diet miga mi w głowie, kiedy mijam drzewa. Orzechy, liście, oliwa, jaja w wersji łagodnej, a nie na pancerz. To układanka, nie pojedynczy bohater. Wieczorem wróciłem do kuchni i zrobiłem pastę jajeczną bez pośpiechu. 2 jajka półtwarde, łyżeczka jogurtu, dużo szczypiorku, trochę pieprzu. Kromka z pełnego ziarna. Powiem wam tak, to sytość bez ciężaru. Wiecie, nic nie krzyczy, wszystko współpracuje. A teraz posłuchajcie. To jest właśnie ten moment, kiedy żółtko oddaje swój cichy potencjał. Bez fanfar, bez strachu. I złapała mnie chwila zadumy. Zgasłem światło nad blatem. Został tylko cień czajnika. Cisza. 2 oddechy. Pomyślałem o tych wszystkich porankach, które można uratować zwykłą uważnością. To dobre uczucie. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Trzeci wątek to z kim siadasz do stołu. Jajko nie lubi złego towarzystwa. A teraz posłuchajcie, klasyczny talerz. Jajecznica, biała bułka, masło, wędzony boczek, kawa jak smoła. Smaczne? Tak. Przyjazne naczyniom i glikemii? Niekoniecznie. Cukier z białego pieczywa, tłuszcz nasycony z boczku i sól z wędliny robią w krwi szybki roller coaster. Serce tego nie lubi. Powiem wam tak, zamiana jest prosta i nie zabiera smaku. Wiecie, jajko lubi zieleninę, lubi błonnik. Sałata, ogórek, pomidor, garść rukoli. Lubi też towarzystwo pełnego ziarna, cienka kromka albo kilka chrupek. Lubi awokado. I naprawdę nie potrzebuje towarzystwa kiełbasy, żeby było pysznie. Predimed mruga mi w głowie, kiedy skrapiam sałatę oliwą. To nie magia, to logika talerza. Kawa? Nie rezygnuję. Po prostu przesuwam ją o pół godziny i piję po śniadaniu z mlekiem lub wodą obok. To moje małe, niech minerały zostaną ze mną. EPIC i Nurses Health Study uczą pokory do drobiazgów. To w drobiazgach wykuwa się rytm dnia. Wpadłem do warzywniaka po rukole i trafiłem na sąsiada. Znowu te twoje jajka w koszulce? Zagadnął. Znowu, uśmiechnąłem się. I wiesz co? Wolę je z sałatą niż z boczkiem. Roześmialiśmy się obaj. On machnął ręką. Boczek zostawiam na święta. Mądry ruch.
Interheart przytaknął mi cicho w głowie. W kuchni dopadła mnie druga scenka komiczna. Uderzyłem jajkiem o blat, a ono odbiło się i poturlało pod szafkę. Przez chwilę polowałem na nie łopatką, jakbym łowił karpia. Śmiech to też przyprawa. Znalazłem, umyłem i od razu ugotowałem. A przy okazji przypomniałem sobie, żeby jajka myć dopiero tuż przed gotowaniem. Nie wcześniej. Ta ich niewidzialna błonka ochronna to tarcza. Po co ją zdzierać dzień wcześniej? Organizacja lodówki to kolejna lekcja. Drzwi są ciepłe. Tam niech stoją sosy. Jajka lubią środek, bliżej tylnej ścianki, najlepiej w oryginalnym kartonie. Tam mają spokój. Ugotowane, obrane, 2 dni i koniec. Potem ryzyko rośnie. To nie są strachy. To higiena, na której ciało po 60 zyskuje najbardziej. W aptece wziąłem jeszcze płyn do dezynfekcji blatu. Po co? Zapytała pani. Bo jajko potrafi poturlać się tam, gdzie kurz i okruszki. Odpowiedziałem i oboje się zaśmialiśmy. Mały rytuał czystości to większy spokój. Whitehall drugiego przypomina, że przewlekły stres zaczyna się od drobiazgów. Porządek na blacie to czasem porządek w głowie. Powiem wam tak, nie musimy robić rewolucji. Wiecie, 2, 3 drobne korekty i talerz staje się przyjacielem serca, nie przeciwnikiem. A teraz posłuchajcie, zanim przejdę do finału, dorzucę jeszcze jedno zdanie. Jeśli macie nadciśnienie, cukrzycę, przewlekłe choroby nerek albo wątroby, zawsze dopytajcie lekarza o swoje ile jajek dla mnie. Indywidualna miara jest ważniejsza niż internetowe szablony. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia. Wracam do filmu i do ostatniej pułapki. Całkowita rezygnacja z jajek dla zdrowia. A teraz posłuchajcie, paradoks bywa okrutny. Ludzie boją się żółtka, a tracą cholinę, D-witaminę, luteinę, zeaksantynę i świetnie przyswajalne białko. Pamięć, kości, oczy i mięśnie nie lubią takiej diety ze strachu. Ciało po prostu prosi o miarę, nie o skrajność. Powiem wam tak. Framingham Heart Study, EPIC, Nurses Health Study i Mind Diet układają to w jedno zdanie w mojej głowie. Nie demonizuj produktu, pilnuj wzorca. To cały rytm talerza dźwiga zdrowie. Zielenina, ziarna, oliwa, orzechy, ryba, odrobina nabiału i jajka przygotowane łagodnie.
Predimed dokładnie w tym kierunku prowadzi. I mnie też prowadzi. Wiecie, mam swój mały rytuał śniadaniowy. Woda, jajko półmiękkie, zielony listek, kromka z pełnego ziarna, łyżeczka oliwy. Do tego rozmowa z bliskimi albo kilka słów wdzięczności. To porządkuje mi poranek i dzień. Daje sytość, nie ciężar. Usypia lęk o zły cholesterol, bo zaczynam czuć, że cały wzorzec jest na moją korzyść. Zrobiłem sobie też mały przegląd bezpieczeństwa. Jajka trzymam w kartonie na środkowej półce. Nie myję przed włożeniem. Myję tuż przed gotowaniem. Obrane. Zjadam w 48 godzin. Nie zestawiam z boczkiem i białą bułką. Zestawiam z zielenią. Proste? Proste. A różnicę czuć. Był moment zadumy. Wyłączyłem światło w kuchni i stanąłem w drzwiach. Cisza. Dwa oddechy. Serce biło spokojnie. Pomyślałem o tym nocnym pociągu do Zakopanego sprzed lat. O jajku zawiniętym w papier. O prostocie, która nie udaje niczego. Chciałbym, żeby mój talerz mówił do mnie tym samym językiem. I chyba zaczyna. Na koniec układam wszystko w jedno zdanie, które chcę zapamiętać na długo. A teraz posłuchajcie. Jajka mogą być naszym sprzymierzeńcem po 50. Warunek jest prosty. Gotuj łagodnie. Jedz w towarzystwie zieleni i pełnego ziarna. Dbaj o przechowywanie. Nie ścigaj się na białko bez żółtka. I nie uciekaj w skrajności. To nie jest rewolucja. To jest troska. Dla porządku zostawiam kompas, z którym idę dalej. Framingham Heart Study, Interheart, Predimed, Nurses Health Study, EPIC, Mind Diet, AREDS 2. To nie są młotki do straszenia, to są latarki do szukania równowagi. Powiem wam tak, jeśli kiedyś spotkacie mnie w warzywniaku, przy stoisku z jajkami, pewnie będę wybierał tę z krótką drogą z gospodarstwa i spokojną skorupką. Wiecie, włożę je do kartonu, położę na środkowej półce, a rano ugotuję na miękko i zjem z liściem sałaty. A teraz posłuchajcie, jeśli wasz lekarz mówi inaczej, zaufajcie mu. Ja tu jestem od historii i od kuchennych kroczków. On ma wasze wyniki. Razem to dobra drużyna. I jeszcze jedno. Z uśmiechem. Jeśli znów pomylę sól z cukrem, obiecuję, że opowiem o tym w następnym odcinku. Śmiech też leczy. Serio. Jeśli czujecie, że to, co mówię, jest wam bliskie, zasubskrybujcie kanał Proste Przepisy dla Zdrowia.